Cześć, witam Was w kolejnym filmie. Kolejne dwa dema z pierwszej płyty z piątego numeru. Dzisiaj mamy Lwa Leona oraz Machines, czy raczej The Machines, ponieważ w piśmie jest opisane jako The Machines. Zaczniemy od Lwa Leona. Była to platformówka wydana przez, a teraz tylko muszę sobie jeszcze przypomnieć, przez Longsoft, o ile dobrze pamiętam. Znaczy, grałem w nią kiedyś, dawno temu oczywiście. No taka nawet sympatyczna się wydawała. Potem od tamtej pory już, czy to było jakieś 20 lat temu pewnie, już nawet jej nie widziałem, ani nie dotknąłem. Jedyny kontakt, jaki z nią miałem ostatnio, to to, że na Gogu wypuścili ostatnio zremasterowaną wersję. Znaczy, nawet nie wiem, czy ona jest dokładnie zremasterowana, czy po prostu tylko ją wypuścili, ponieważ widziałem tylko info właśnie, że wyszła. Dobrze, to tak, zacznijmy sobie tutaj od tej ramki. Czyli tytuł Lew Leon, najnowsza krajowa platformówka, grafika rysowana w studiu filmów animowanych w Łodzi. 8 MB RAMu i potrzeba 5 MB na HD. I teraz tak, Lew Leon był najpierw w trzecim numerze CD-ACTION, więc zaczniemy sobie od przejrzenia tej strony. To było właśnie w tym momencie, kiedy inne pismo, chyba Gambler, wydał tą już, znaczy wydał już wtedy demo do tej gry, a CD-ACTION dopiero teraz w piątym numerze październikowym je wypuszczają. No, recenzja na jedną stronę. 486DX 266 MHz, 8 MB RAMu, więc nie miał jakichś tam bardzo dużych wymagań. A i recenzja była pisana przez Smugglera. <laughs> Dobrze, i teraz tak, skoczymy sobie teraz do piątego numeru, bo tutaj jeszcze wrzucili jakiś making of, o ile dobrze rozumiem, jak to tworzyli, tą grę i tak dalej. Rysowanie animacji, kolorowanie, klatka, klatka po klatce. No i tutaj takie przypomnienie jeszcze, że na temat wymagań i tutaj właśnie nie rozumiem, bo tak w nowszym numerze już jest dystrybutorem CD Projekt z tymi numerami telefonów, a tutaj w poprzednim numerze był Longsoft też z tymi samymi numerami telefonów, więc nie wiem w końcu kto jest dystrybutorem, czy był dystrybutorem tej gry. Dobra, no to zacznijmy sobie przeglądać Lwa Leona. Zaczynając od instalacji, o ile dobrze rozumiem. Tak, odpala się właśnie setup. No i można było nawet po angielsku grać. No ale już widzę, że się psuje grafika. No nic, spróbujmy polski. Może postaram się nie ruszać za bardzo myszką, bo inaczej nic nie będzie widać. Zainstalowanie gry, jest to wersja alfa.
Dobrze. No i ona jest właśnie, Jul to jest bodajże lipiec, July, tak? Czyli z 31 lipca, więc mają no, taką lekką obsługę, że tak powiem, w stosunku do innych pism oczywiście. Dobrze, czyli z E zainstalujemy na C, dobrze. Mhm. Mam nadzieję, że już w grze nie będzie tego, nie wiem, jak się dokładnie nazywa to zjawisko, że zostaje poprzednia grafika, nie jest odświeżona. Dobrze, gra zainstalowana. I teraz tak, Sound Blaster oczywiście to już jest zaznaczone. Ok. Port 220, IRQ5, DMA1, DMA5. No i zobaczymy, czy to będzie działać później. Tak, tutaj się gra zainstalowała. Szkoda właśnie, że nie podał mi katalogu, do którego instaluję, bo podał tylko miejsce, czy raczej dysk, gdzie będzie go instalował. Aha, już jest Long Software, dobra. No co, odpalmy. Okej, działa. Myślałem, że nie będzie działać. Fajna animacja chodu tego kota.
Dawno, dawno temu w odległej galaktyce. O, wybaczcie, to nie ta bajka. Całkiem niedawno na jednej z wysp Lwiego Archipelagu żył sobie Lew Leon, król zwierząt. Król Leon był dobrym władcą i wszystkie zwierzęta były szczęśliwe. Czy nie nazbyt to piękne, żeby było prawdziwe? Sami zresztą wiecie, że zawsze znajdą się tacy, którzy nigdy nie polubią swego władcy. A, oto i oni, spiskowcy, podążają do swej bardzo tajnej bazy, by knuć plany obalenia króla.
Zgotowali podstęp. Chcą zdobyć symbol jego władzy. Złotą koronę. Bo czym jest lew bez korony? Przerośniętym, wyleniałym kotem. Karty zostały rzucone. Małpa skradnie koronę. Lew na sofie mocno zasnął. Dla spiskowców było jasne, że najlepszy jest to moment, aby ukraść mu koronę. Czy obudzi się król lew? Czy ochroni swe królestwo? Chyba nie. Wredna małpa. Kiedyś była ochroniarzem, a kim teraz? Zaraz się okaże. Nie dość, że złodziej, to jeszcze bałaganiarz. Zaraz potem w bardzo tajnej bazie spiskowcy dzielą się zdobyczą. Żadnego szacunku dla władzy. Barbarzyńcy. O, witaj, królu. Obawiam się, że zaraz ci mina zrzednie. Nie chcę nic mówić, ale robi się gorąco. Leon, weź się w garść. Odbierz koronę. Pokaż, co potrafisz. W drogę.
Okej, animacja bardzo ładna. Jak właśnie na tamte czasy, no to no, leciały bajki w telewizji z taką animacją, może nawet trochę... A dlaczego nie mogę trafić tego rebela? No tak jak mówiłem, właśnie leciały bajki z taką animacją, więc w momencie, kiedy za dzieciaka można było sobie coś takiego włączyć na komputerze, no to naprawdę fajne było coś takiego. Dobra, już kiedyś może nawet pamiętałem, jakie to sterowanie jest, ale teraz to no bardzo, bardzo łatwo <laughs> ginie. Nie pamiętałem, że... A nie, nie zginął. Wpadł tylko do wody. Dobra.
No, hitboxy oczywiście też nie wybaczają, <laughs> że tak powiem. Nie no, ładna, kolorowa gra. W sam raz właśnie dla dzieci. Tutaj nie mogę przejść. No nie, spróbujmy jeszcze raz. Szkoda, że nie mogę się złapać na przykład czegoś. <laughs> Okej. Chyba zbyt często wpadłem do wody w takim razie. <laughs> Dobra. Myślę, że zaraz zakończymy tą żenadę <laughs> w moim wykonaniu. <laughs> Okej. Dobra. To myślę, że to był Lew Leon. A jak chcecie sobie zobaczyć, jak co grać, to musicie zobaczyć na YouTubie, ponieważ nie specjalizuję się w platformówkach, że tak powiem. Okej, to wrócimy sobie teraz na płytkę. Dobrze, kolejna gra, The Machines. Nie ma zbyt dużo wymagań, 4 MB RAMu, 3 MB na dysku. Zobaczymy sobie w CD-ACTION, co tam na temat napisali. A, gra jest od LK Avalon. To wygląda na jakąś taką może logiczną grę. No nic, zobaczymy sobie. Zobaczymy sobie, co możemy z tym zrobić. Na razie nie wiem za bardzo, o czym jest ta gra. Aha, czyli zainstalowałem ją na dysku, z tego co widzę. Dobra, to zaraz sobie ją odpalimy, muszę tylko wyjść z menu.
Nie, nawet nie, tylko wybrakował mi instalator, że tak powiem. Teraz tutaj gdzieś powinien być jakiś exec. Okej, demo. A, set sound, no to set sound oczywiście na początek. Dobra. No nie, no to nie jest Roland. A mam do wyboru coś innego? Spróbujemy może tego Soundblastera w takim razie. To tak, zmienić. 220. Tutaj dam mu 5. Tutaj 5. Tutaj zostawię 1. Ok. Ok, działa. Nie jest tak jak teraz, że teraz sobie tylko wrzucamy, ściągamy sobie jakąś grę na Steamie, odpalamy grę ze Steama i już wszystko powinno działać. <laughs> To jest na pewno ta gra? Czy to jest na pewno LK Avalon? To dystrybutorem chyba jest LK Avalon. Co ja mam teraz zrobić? O, okej. Dobrze, start the level. Ojej, nie wiem, czy ta gra będzie mi się podobać. <laughs> Easy as pie. Jeszcze sterowanie jest takie trochę. Powinienem chyba najpierw przejrzeć readme. Okej. Sprawdźmy. No, sterowanie jest naprawdę wybitnie. <laughs> Bo nie steruję strzałkami, tylko steruję na klawiaturze. Jest tak, jest na polskiej klawiaturze to będzie tutaj AZ, tak? AZ i XC. <laughs> Taka sobie ta gra. Mhm. Dobra, to może jeszcze raz i potem już wystarczy, bo... No, tak jedną ręką to ciężko to obsługiwać. O, masakra. <laughs> To i wejdę na ten olej, to co się stanie? Nic się nie stanie. Zaraz. To tak trzeba właśnie trochę trzeba pokombinować, zanim się zrozumie. No ale sterowanie mega niewygodne. No i teraz na przykład nie rozumiem, dlaczego nie mogę przejść tutaj. No ale to taka ogra. Znaczy, tak jak mówiłem, <laughs> powtarzam cały czas, był trochę bez sensu, ale różnym osobom się różne gry podobają. Ja jestem akurat bardziej RPG, strategie i tego typu rzeczy. No, ale to myślę, że zakończymy tutaj, w tym miejscu. Dzięki za oglądanie i spotkamy się w kolejnym filmie z następnymi dwoma demami. <laughs> Trzymajcie się, cześć.